To, w jaki sposób żyjemy i korzystamy z zasobów natury, ma ogromny wpływ na zachodzące obecnie zmiany klimatyczne. W dobie szybkiego rozwoju cywilizacyjnego coraz większego znaczenia nabierają pojęcia ekologia oraz ochrona środowiska. Z tego powodu budownictwo drewniane staje się coraz bardziej popularne. Grupa HOMAG od lat wspiera producentów energooszczędnych domów drewnianych. Nasze rozwiązania dopasowujemy do indywidualnych potrzeb zakładów ciesielskich oraz producentów gotowych prefabrykatów. Firma WEINMANN, będąca częścią grupy HOMAG, od ponad 30 lat produkuje nowatorskie rozwiązania do produkcji domów drewnianych, do których zaliczamy maszyny CNC służące do przygotowywania materiałów do konstrukcji ciesielskich, stoły montażowe do produkcji ścian, dachów, stropów oraz konstrukcji specjalnych, zautomatyzowane systemy i urządzenia do produkcji ścian szkieletowych, mosty wielofunkcyjne, które automatycznie wykonują pracę przy poszyciu konstrukcji szkieletowych, kompletne linie produkcyjne dla budownictwa prefabrykowanego, systemy podawcze i magazynowe, które optymalizują logistykę w hali produkcyjnej.
W ofercie grupy HOMAG posiadamy kompleksowe rozwiązania w zakresie budownictwa drewnianego. Proponujemy nowoczesne maszyny, urządzenia, oprogramowanie, a także usługi doradcze i serwisowe. Służymy wsparciem na każdym etapie inwestycji. Wspólnie z klientami opracowujemy koncepcje, znajdujemy i wdrażamy właściwe rozwiązania. Co warto podkreślić, wartością dodaną ze współpracy z grupą HOMAG jest możliwość dalszej rozbudowy parku maszynowego wraz z rozwojem firmy.
Firma Budman House posiada linię produkcyjną, która składa się z maszyny do przygotowywania elementów do konstrukcji ciesielskich BIMTEC B540, kilku stołów montażowych oraz mostu wielofunkcyjnego Walltech M340. To nowoczesny park maszynowy do produkcji kompletnych elementów ściennych, dachowych i stropowych z wykorzystaniem linii produkcyjnej firmy WEINMANN.
Maszyny HOMAG są bardzo zaawansowane technologicznie. Współpraca oprogramowania, które używamy, jak również oprogramowanie zainstalowanego na tych maszynach pozwala na wykonywanie produkcji z bardzo dużą dokładnością, z zaangażowaniem niewielkiej ilości pracowników. Pracownicy po przeszkoleniu przez firmę HOMAG doskonale sobie radzą z obsługą całego procesu produkcyjnego. Standardem naszych domów jest dom energooszczędny.
Budownictwo drewniane cieszy się ogromną popularnością na całym świecie. Także w Polsce zaczyna zyskiwać na znaczeniu. Powodem tego rosnącego trendu jest relatywnie krótki czas budowy domu drewnianego, niewielki ciężar konstrukcji, oszczędność energii, trwałość i wytrzymałość. Podsumowując, drewno jest materiałem ekologicznym i w pełni odnawialnym, a wybór sprawdzonych rozwiązań to klucz do sukcesu.
Firma WEINMANN wyznacza drogę w kierunku nowoczesnej prefabrykacji, oferując innowacyjne maszyny i urządzenia do obróbki drewna. Dzięki nim zrealizujesz swój cel. Zaufaj nam, jesteśmy właściwym rozwiązaniem dla Ciebie.